Hejka moi drodzy, z tej strony wasza PolishNotes i mam do Was zasadnicze pytanie. Jak często zdarzało Wam się kopiować duże fragmenty tekstu z podręcznika tylko po to, aby zapamiętać, no cóż, prawie nic? A jak często zdarzało Wam się czytać fragment tekstu i notować, zanim zdaliście sobie sprawę, co tam faktycznie jest napisane? Wiele osób popełnia właśnie ten błąd, biorąc do ręki podręcznik, kopiując całe strony treści z podręcznika, a potem zakładają, że zapamiętają wszystkie informacje. Ale to po prostu nie jest prawda. Aby robienie notatek z podręcznika było skuteczne, musi być dość aktywnym procesem. Trzeba w ten proces zaangażować swój mózg w taki sposób, który sprawi, że naprawdę zaczniesz myśleć o informacjach, które przelewasz na papier. Zdradzę Wam kilka skutecznych trików na to, jak robić najlepsze notatki z podręcznika, jak zapisywać informacje tak, aby potem cała treść została w Waszej głowie. No i jak zwykle nie zabraknie także genialnych przyborów do pisania, które pomogą Wam zadbać o ich estetykę. Ja dzisiaj będę używać przyborów marki Bic Intensity, moje ulubione pisadła, a wszystkie linki do nich znajdziecie jak zwykle w opisie. A jeśli marzy Wam się wygranie jednego z pięciu zestawów właśnie takich produktów Bic Intensity, które na pewno Wam się przydadzą podczas roku czy to szkolnego, czy akademickiego, to już teraz zapraszam do posta rozdaniowego na Instagramie, bo możecie właśnie wygrać jeden z pięciu zestawów. Informacje znajdziecie również w opisie. jeden. Zrozum, co musisz wiedzieć z podręcznika. To jest zasada numer jeden. Zanim weźmiesz do ręki podręcznik, musisz dokładnie zrozumieć, czego chcesz się z niego nauczyć. W końcu nie ma sensu recytować całej dwunastostronicowej książki, jeśli musisz znać tylko jej niewielki fragment. Więc jedna z najważniejszych wskazówek, jaką mogę Ci dać, jest poświęcenie czasu przed sesją notowania, aby zdecydować, czego chcesz się nauczyć. Warto poświęcić trochę czasu na zapoznanie się z programem nauczania danego przedmiotu, wcześniejszymi sprawdzianami z poprzednich roczników lub nawet starymi notatkami z zajęć, aby zrozumieć, na jakich aspektach należy się skupić podczas robienia notatek. Najlepiej poświęcić na to co najmniej piętnaście minut, zaznaczając w punktach każdą sekcję, którą trzeba omówić. Możecie sobie tę sprawę ułatwić, jeśli zapytacie się nauczyciela o dokładne detale, które umożliwią Wam napisanie testu czy egzaminu właśnie na najlepszą ocenę. Po zakończeniu procesu sporządzania notatek pamiętaj, aby sprawdzić tę wstępną listę i upewnić się, że zanotowałeś te wszystkie potrzebne sekcje. Jeśli nie, sprawdź, czy nie pominąłeś czegoś w podręczniku lub czy nie powinieneś poszukać tej rzeczy może w innej książce. Numer dwa. Wyszukuj ważne informacje. Jeśli chodzi o efektywne robienie notatek, jednym z największych i najbardziej efektywnych sposobów na wyciągnięcie potrzebnych informacji jest przejrzenie całego podręcznika i zanotowanie najważniejszych treści. Aby opanować tę technikę, należy przejrzeć cały rozdział i poszukać nagłówków, podtytułów i wszelkich terminów, które są wyróżnione pogrubieniem lub na przykład jasnymi kolorami. Są to wskazówki od autora, które mówią Ci, które tematy i fragmenty treści są najważniejsze. Pomogą Ci one również sporządzić przejrzyste i dobrze zorganizowane notatki. To jest serio kluczowy trik, który pomoże Ci podczas sprawdzania materiału. Możesz sobie utworzyć nawet kod kolorów z kilku cienkopisów albo innych mazaków, czy na przykład brushpenów, który pomoże Ci skategoryzować daną informację. Przykładowo zielony będzie moim nagłówkiem głównym, różowy pobocznym, a niebieskim można zaznaczyć wszystkie definicje, które chcę potem w swojej notatce rozwinąć. A jeśli zostało Ci kilka godzin do sprawdzianu, nie masz czasu i zaczynasz panikować, przeczytaj tylko wstęp i zakończenie. Mimo to, to pomoże Ci jakby poznać główne tematy danego zagadnienia. Numer trzy. Parafrazuj treść na własne słowa. Aby skutecznie robić notatki od samego początku, musisz mieć pewność, że interpretujesz treści zawarte w podręczniku w sposób, który ma dla Ciebie sens. A jeden z najlepszych sposobów, aby to zrobić, to poprzez przeformułowanie jej przy użyciu znanego Ci słownictwa. Wiem, że parafrazowanie cudzych treści jest jedną z najtrudniejszych rzeczy, jakie możesz zrobić podczas uczenia się nowych informacji, zwłaszcza jeśli natrafiasz na zupełnie nową terminologię. Jednak dzięki temu łatwiej będzie Ci zrozumieć treść i zapamiętać ją w sposób, który ma dla Ciebie sens. Warto zapamiętać jeden ważny aspekt. Tak długo, jak poprawnie interpretujesz informacje, możesz napisać otaczający Cię materiał używając własnego słownictwa i nic Cię nie powinno obchodzić. Nawet jeśli miałoby to być zapisane najbardziej potocznym językiem ze wszystkich. Pamiętaj, że Twoje notatki będą czytane tylko przez Ciebie i muszą mieć sens tylko dla Ciebie. Jeśli ma Ci to pomóc zapamiętać najważniejsze informacje, to jest najważniejsze. cztery. Przeczytaj fragment i napisz swoje notatki z pamięci. Inną świetną notatkową wskazówką jest to, aby spróbować i wdrożyć podczas czytania taki mały teścik. Metoda ta jest dość prosta i działa w oparciu o założenie, że czytasz rozdział swojego podręcznika, zamykasz go, a następnie robisz wszystkie notatki z pamięci, sprawdzając wszelkie błędy i nieścisłości przed przejściem do następnego rozdziału. Ja tak uczyłam się na mój egzamin ustny, sprawdzając, czy jestem w stanie wytłumaczyć jakieś dane wyrażenie, zapisując je na kartce. Efekty były świetne, zdałam bez problemu. Metoda ta może i wydawać się mozolna, ale udowodniono, że bardzo pomaga zapamiętać nowe treści. Numer pięć. Nie zapominaj o wykresach i grafach. Często, gdy robisz notatki z podręcznika, może być kuszące, aby zignorować lub pominąć informacje w ramkach lub wykresach w rozdziale. Jakoś nam się tak nie chce i traktujemy takie rzeczy jak informacje dodatkowe dla chętnych. Jednak te dodatkowe informacje mogą pomóc Ci w zrozumieniu informacji i nie powinny być ignorowane. Badania, jakieś statystyki i inne tego typu rzeczy mogą być kluczowe dla zrozumienia głównych pojęć i definicji zawartych w rozdziale.
Jeśli je zignorujesz, może się okazać, że nie zrozumiesz niektórych kluczowych pojęć. No i co wtedy? Rozważ więc kopiowanie choć niektórych do swoich notatek. Będą się one zdecydowanie wyróżniać na tle tekstu i ułatwią korektę treści, gdy wrócisz do jej przeglądania w późniejszym czasie. A jeśli użyjesz do nich fajnych pisadeł, różnych kolorków, to od razu do nich fajniej będzie wrócić i po prostu fajnie na taką notatkę patrzeć. Trzeba sobie w końcu jakoś uprzyjemniać tą naukę. Numer sześć. Sprawdź swoje notatki pod kątem ewentualnych błędów. Aby notatki były skuteczne, muszą być dokładne. Dlatego za każdym razem, gdy kończysz rozdział lub sekcję tekstu, ważne jest, abyś dokładnie sprawdził swoje notatki pod kątem ewentualnych błędów lub nieścisłości. Jest to szczególnie ważne w przypadku przedmiotów, w których występuje wiele technicznych rzeczy, takich jak terminy naukowe w fizyce i chemii, a także nazwiska ważnych postaci w przedmiotach takich jak, nie wiem, historia czy polski. Korzystając z podręcznika, przejrzyj swoje notatki, aby sprawdzić dokładność dat, faktów, liczb, pisowni i właśnie takich kluczowych rzeczy. To wszystko to są ważne szczegóły, na których pominięcie nie możesz sobie pozwolić. Powinieneś również sprawdzić cały fragment notatek, upewniając się, że to, co napisałeś, naprawdę ma sens, tak abyś wiedział, że kiedy wrócisz do swoich notatek za kilka tygodni, miesięcy, lat, będziesz w stanie dokładnie zrozumieć, co miałeś na myśli. Numer siedem. Podkreśl wszystkie ważne szczegóły. Jak sami widzicie, po moich notatkach uwielbiam, jak są one estetyczne, kolorowe i dopracowane w każdym szczególe. A czy wiesz, że właśnie takie podkreślanie notatek może być w rzeczywistości sekretem, który pomoże Ci osiągnąć świetne wyniki w nauce? Kody kolorów lub podkreślanie wszystkich notatek jest ważne, aby pomóc Ci łatwiej zapamiętać informacje. Warto wybrać te najważniejsze szczegóły, które wymagają Twojej uwagi i tym sposobem dasz swojemu mózgowi znać w przyszłości, jak już wrócisz do powtórki z tych notatek, że oho, to jest naprawdę ważne. Warto zaopatrzyć się w fajne mazaki, dwa w jednym, jak na przykład te moje z Bika, gdzie za pomocą jednego przyboru możecie również bezproblemowo pisać zagadnienia, ale także je zakreślać. Ja jeszcze czasami używam brush pena, ten akurat również ma dwie końcówki, a dodatkowo brush pen zawsze może służyć jako zakreślacz. Jeszcze tylko podzielę się z Wami kilkoma zasadami zaznaczania, żebyście nie popełnili podstawowych błędów. Po pierwsze, zakreślamy po zapisaniu całej notatki. Może być kuszące, aby podkreślać podczas robienia notatek, jednak może to przynieść efekt odwrotny do zamierzonego i faktycznie uniemożliwić nam prawdziwe czytanie treści, która znajduje się na kartce. Zamiast tego oznaczaj kolorem swoje notatki zaraz po zakończeniu rozdziału lub dużego fragmentu tekstu. Daje to czas na przetworzenie treści i wybranie najważniejszych fragmentów. Druga sprawa, bądź ostrożny w doborze kolorów. Choć kuszące jest, by Twoje notatki odzwierciedlały wszystkie kolory tęczy, może to utrudnić proces robienia notatek. Ogólna zasada mówi, że powinieneś używać tylko trzech do czterech kolorów w całym tekście. Choć ja, jak widzicie, staram się używać de facto tylko jednego na cały temat. Jeśli będzie ich więcej, skomplikujesz niepotrzebnie swoje notatki, co sprawi, że będą one trudne do oglądania i zapamiętania.
Numer osiem. Twórz małe ilustracje i bazgroły. Inną świetną metodą na to, jak skutecznie robić notatki z podręcznika, jest próba zinterpretowania ich w sposób, który jest całkowicie unikalny dla Ciebie, poprzez przekształcenie fragmentów tekstu w małe ilustracje i bazgroły. Nie powinny one wprawdzie przytłaczać Twoich notatek, zamiast tego powinny wpasować się w Twoją stronę jako wizualne wskazówki dotyczące treści, która już na Twojej stronie istnieje. Nadal musisz upewnić się, że tekst jest głównym elementem Twojej pracy, aby dodać więcej szczegółów do treści, a te bazgroły są używane wyłącznie w celu zwiększenia zrozumienia jej. Bowiem używanie kombinacji technik notowania często pomaga lepiej zrozumieć informacje. W szczególności ilustracje mogą pomóc w zapamiętaniu złożonych procesów, których nie można by było zapamiętać w formie pisemnej. Chociażby taki cykl Krebsa, no masakra po prostu. Oznaczanie kluczowych szczegółów rysuneczkami, znakami przystankowymi, tak jak właśnie kodowanie kolorami, może pomóc w podkreśleniu ważnych szczegółów. Ilustracje są naprawdę wizualnie stymulującym formatem prezentacji, a Twój wzrok będzie naturalnie przyciągany do nich podczas przeglądania notatek. Numer dziewięć. Kondensacja, kondensacja, kondensacja. Wreszcie, jedną z największych wskazówek, jaka może Ci pomóc w skutecznym sporządzeniu notatek, jest skondensowanie ich w jak największym stopniu. Nikt nie jest w stanie zapamiętać tysiąca stron treści. W końcu to właśnie dlatego zdecydowałeś się na robienie notatek z podręcznika w pierwszej kolejności. Jest to szczególnie ważne dla tych z Was, którzy używają swoich notatek w celach powtórki. Kiedy wracasz do swoich notatek w okresie przed testem lub w okresie poprawkowym, zrób miejsce w swoim harmonogramie dnia czy kalendarzu, aby je skondensować tak bardzo, jak to możliwe. Przykładowo z iluś tam kartek A cztery czy podręcznika na paczuszkę fiszek do szybkich powtórek, albo z tej paczki fiszek do szybkich powtórek na pojedynczą kartkę A cztery z prostą mapą myśli i tak dalej, i tak dalej. To sprawi, że o wiele łatwiej będzie zrozumieć najważniejszą treść, tą esencję, gdy przyjdzie czas na egzaminy. A filmik o niecodziennych sposobach na notowanie, w tym nowy wariant mapy myśli, znajdziesz już na moim kanale, do którego obejrzenia gorąco Cię zachęcam. Pomoże Ci to spojrzeć na notowanie z totalnie innej perspektywy. I to są, moi drodzy, wszystkie wskazówki na dzisiaj, które ułatwią Wam notowanie z podręcznika. Jeśli macie jakieś własne sprawdzone triki, to koniecznie podzielcie się nimi w komentarzu, a jak zwykle linki do wszystkich moich ulubionych produktów Big Intensity użytych w tym odcinku znajdziecie w opisie. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, a my widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i cześć, cześć!